Dzisiaj w CKM.pl gościmy członków zespołu Frontside, a raczej ich brodatą część. I dziękuję wam, chłopcy, że nie ogoliliście brody, bo nie wiedziałabym, jak zacząć. Musiałabym od nowa układać.
Chcemy być modni.
Dokładnie. Słuchajcie, istniejecie już od pradawnych lat. Tak naprawdę powstaliście chyba 4 lata po moich narodzinach. I teraz wszyscy wiedzą już, ile mam lat. 93?
93, tak. W ubiegłym roku 20 lat.
Okej, super. Powiedzcie mi, bo pierwszy album nagraliście na kasecie magnetofonowej.
No to były jeszcze te czasy, kiedy nagrywało się demówki w ogóle na magnetofon w kanciapie. Wydaliśmy 3 takie taśmy demo, które potem wznowiliśmy na wydaniu kompaktowym. Ale faktycznie no takie czasy były, gdzie ta taśma była wtedy jedynym nośnikiem oprócz analogu. Analog był wtedy wyparty właściwie przez kasety. Potem przyszedł czas płyt kompaktowych, których już też teraz właściwie nie ma, no bo już są MP3. Ale tak, no trzy taśmy, historia. No tego już nie ma.
Ale dzięki temu wiemy, że od dawna istniejecie, że nagrywaliście jeszcze na kasetach.
Tak. No można też poznać po tym, że już nie jesteśmy pierwszej młodości. Tak.
No ale trzeba zaznaczyć, że Mariusz jest jedynym członkiem zespołu, który pozostał.
Nie najstarszym, nie najstarszym.
Nie najstarszy.
Dało się.
Ogolicie brody i będziecie jak wiecie, piętnastki.
No, na razie trzymamy się.
<laughs> Nie, to jest modna stylowa broda. Okej, słuchajcie, bo oglądałam oczywiście wasze klipy, są szalone, mniej szalone. Powiedzcie mi, skąd przychodzą te pomysły, czy nie wiem, tak samo na teksty. Czy wy siedzicie i piszecie, wymyślacie na popijaku, czy raczej na kacu, czy macie jakieś szalone newsy z piekieł, nie wiem, cokolwiek.
Na kacu to chcemy przetrwać przede wszystkim <laughs> do wieczora.
No właśnie. <laughs>
No chyba że te melanże zdarza się przedłużać, ale już jest ciężko.
Bo w tym wieku to już jest ciężko, wiesz jak.
Natomiast wiesz co, no pomysły są prozaiczne. No, zwykle to jest jakaś telewizja, jakaś gazeta, czy po prostu jakieś tam doświadczenia życiowe. No, czasem jest tak, że coś tam wypłynie zupełnie przypadkowo. Ja mam taki system pracy przynajmniej, że zapisuję sobie różne pomysły na różnych skrawkach papieru, na kartkach, nawet w telefonie też.
Czyli masz tak, że jedziesz gdzieś i nagle coś ci wpadnie do głowy i sobie zapisujesz?
Tak, tak.
Prawdziwy artysta.
A weź, przestań.
Wszędzie.
Mam tak, że oglądam film i spodoba mi się jakieś zdanie i sobie zapisuję wokół tego, potem buduję całą historię, tak faktycznie się to zdarza. No zależy, co chcemy przekazać, bo czasem te teksty faktycznie powstają no tak z marszu, że tak powiem, a czasem to jest tak, że mamy jakiś jeden wers, no i pracuję nad tym pół roku i nic z tego <laughs> nie wynika.
Rycerz na koniu pędzi jak szalony, Rycerz na koniu nie trafi dziś do domu.
Słuchajcie, chłopaki, macie studio tatuażu i powiedzcie mi, jaki to ma związek w ogóle z zespołem? Czy to ma jakikolwiek związek, czy nie? Skąd ten pomysł?
No ma taki związek, że <clears throat> przede wszystkim jest to część rock'n'rolla, bo my rock'n'rollem określamy nie tylko muzykę, tylko styl po prostu jakiś tam bycia czy życia.
Stąd nazwa studia też.
Tak, stąd nazwa studia. Natomiast bardzo, bardzo duży związek z zespołem ma to, że studio zostało założone przez naszego pierwszego wokalistę, który też był protagonistą i współzałożycielem Frontside właśnie 20 lat temu, przez Astka. Z tym, że on najpierw zaczął na Wyspach, bo tam otworzył po prostu 3 studia tatuażu i od ubiegłego roku są to placówki po prostu w Katowicach jako odrębne i w Warszawie jako odrębna działalność. Także jest to cały czas związane.
Czy wy też tatuujecie? Tatujecie? A próbowaliście?
Nie. Prowadzimy studio, no bo są artyści.
Ja zrobiłem dwa tatuaże kiedyś, ale to bardzo dawno temu i nie komuś.
Na sobie czy komuś?
Na szczęście komuś.
<laughs> Ale logo Slayer czy trzy szóstki?
Nie, nie, nie. Metaliki zrobiłem z płyty bodajże Slow Up Reload. Takie były, takie cztery fajne rogi.
Było tam, było.
Było, no, takie logo.
Wiem o co.
Ale wyszło? Wyszło coś?
Literka M była połączona chyba.
Wyszło strasznie i to jest teraz kolega ma, ale ma wspaniałą pamiątkę, no bo wiadomo, kto robił.
No.
Nie?
Nie no, są artyści wspaniali teraz. No, ten tatuaż się zmienił na przestrzeni po prostu ostatnich lat.
Mhm.
I jak gdyby paleta barw się poszerzyła i sama technika, bo maszynki też są inne i można naprawdę zrobić, zwłaszcza w tatuażu realistycznym, to można zrobić piękne rzeczy, także ja wolę zająć się tą muzyką, już nie będę się wygłupiał.
Tak.
Aczkolwiek te maszynki rotacyjne teraz weszły, więc każdy może próbować.
Tak, to już prawie jak pędzlem.
Myślę, że dokładnie. Słuchajcie, a teraz nowa płyta. Czy ona jest inna od poprzednich? Czy nie wiem, czy ma coś wspólnego, czymś się różni, jakieś nowe inspiracje?
Znaczy inspirację mamy przez całe życie generalnie.
Dajesz, młody.
To się zmienia razem z nami generalnie. Tak to wygląda, że na jakimś tam etapie życia słuchamy znowu czegoś innego, ale cały czas wracamy do tych korzeni i ten album właśnie taki jest, że pokazujemy tą muzykę naszą, ale w takim sosie, który gdzieś tam wcześniej zaszczepił w nas tą rockową muzykę, gdzieś te korzenie, początki metalu, początki hard rocka, rocka. No i ta płyta taka właśnie jest. No.
Znani jesteśmy z tego, że reprezentujemy raczej tą najcięższą falę metalu.
No.
Tak jesteśmy postrzegani. Takie były do tej pory nasze płyty. Wprawdzie tam przewijało się sporo melodii, sporo jakichś takich harmonii też nietypowych dla ciężkiej muzy metalowej. Natomiast teraz po 20 latach uknuliśmy sobie po prostu spisek, że zrobimy płytę totalnie inną, hard rockową. Jest to no, zupełnie inny wymiar, zupełnie inne nowe doświadczenie dla nas. Nie ma tam tego przysłowiowego hałasu w ogóle, bo jest to muzyka bardziej,
Znaczy jest, ale bardziej przyjazny. No, można.
tak, można na pewno. I Po prostu chcieliśmy zrobić coś zupełnie innego, mogliśmy sobie na to pozwolić, bo nie jesteśmy zespołem, który ma aż tak wielkie rzesze fanów i takie kontrakty z wytwórniami, że w momencie, kiedy podejmie takie ryzyko na taką rewoltę stylistyczną, jaką po prostu, jaka padła naszym udziałem przy okazji nowej płyty Sprawa jest osobista, to my nic nie tracimy po prostu. Także mamy z tego fan, możemy robić dokładnie to, co chcemy, to, na co mamy ochotę. Proces trwania prac nad tą płytą to faktycznie ile? 4 lata, nie? Bo w 2010 wydaliśmy poprzedni album.
Mhm.
No musieliśmy się przestawić na zupełnie inne pisanie.
My nie byliśmy zachwyceni tą wizją.
Tak, <laughs> na początku chłopcy nie chcieli kupić tego pomysłu, ale udało się, nagraliśmy po prostu sporo materiału. No nie chcieliśmy robić jakiegoś koncertu w związku z obchodami naszego 20-lecia, nie chcieliśmy wydawać jakiejś płyty z cyklu The Best, trasy objazdowej z gośćmi i tak dalej. Woleliśmy po prostu nagrać płytę zupełnie inną. I o tyle to jest fajne, że no jest to komfortowe, bo cały czas nas to bawi, jest komfort grania, komfort pracy, cały czas nas to nakręca i nie musimy po prostu, nie mamy świadomości, że robimy coś, co już wcześniej padło naszym udziałem, bo to było no, totalnie nowe doświadczenie dla nas. Wyzwanie, no po prostu, bo Daron brał lekcje gry na gitarze od podstaw, takich podstaw typowo rockowych, bluesowych. Ja musiałem nauczyć się pisać numery, wyzbywając się w ogóle maniery po prostu grania ostrego na gitarze, inne pisanie riffów, inna aranżacja wokali, solówek, wszystko.
Szatan na tronie, cała ludzkość w piekle płonie. Szatan na tronie, ciska z dupy ogień. Jest tak złe, skaczą po nim dzikie pchły. 6, 6, 6, toż to numer bestii. W górę serca chwalmy jego cześć.
Słuchajcie, a jaki macie plan? Ogólnie ponagrywać i później żyć z procentów, tak jak Budka Suflera na przykład?
A to nie te czasy.
Czy chcecie grać dokąd starczy sił w ogóle, aż padniecie?
Darek, ty.
Znaczy, mi się wydaje, że każdy muzyk tak ma, że dopóki go to cieszy i rajcuje i lubi występować na scenie i nagrywać płyty, to będziemy to robić do tego momentu. No.
A to nie, że seks, drugs, ten rock and roll?
To też, no ale musimy, to będą też oglądały dzieci.
Dolary, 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 dziwki, kokaina, <laughs> tak. Tak było od początku. Nie, no tu się zbyt wiele nie zmieni, no po prostu pewnie dalej będziemy robić to, co robimy,
No.
Świetnie. Mam nadzieję, że tak będzie.
bo jest to hobby.
Bo wiem, że też zdobyliście nagrodę, Fryderyk, czego wam bardzo gratuluję.
Dziękujemy. No.
Za płytę i odpuść nam nasze winy. 2004, czwarty, trzeci?
Drugi album, tak. Jakoś tak, no.
No.
Gratuluję wam bardzo, bo to fajna nagroda.
Czy chcielibyście wziąć udział w jakimś talent show i dlaczego nie? <laughs>
Jak już odpowiedziałeś na to pytanie, to ty zacznij.
Nie, wiesz co, no nie powiem, żebym się nad tym nie zastanawiał, bo kiedyś faktycznie, zwłaszcza wtedy, kiedy one się pojawiły w Polsce w takiej ogromnej ilości, to po prostu też się nad tym zastanawialiśmy. Natomiast no, doszliśmy do wniosku, że po pierwsze nam by to nic nie dało, bo to nie ten target fanów, nie na tym nam zależy, to raz, a dwa, no to ryzyko, że po prostu nawet jak się uda i będzie się tą gwiazdką przez jeden bądź dwa sezony, to nie jest chyba współmierne do tego, żeby pokazać się w tej telewizji i no trzeba przyznać, że w telewizji trzeba być asertywnym, no nie każdego stać na tą asertywność, a nam się nie chce, nie?
Trzeba bardzo.
My wolimy robić to, co chcemy.
Chyba coś o tym wiesz, nie?
Wiem coś o tym, tak, ale często też wypycha, wiecie, jak pokazujecie się w telewizji gdzieś, możecie dalej robić swoje, ale gdzieś tam macie głębsze grono odbiorców, prawda? Więc to znaczy są różne programy, tak?
No dobra, no to...
Niektóre są słabsze, manipulują ludźmi i tak naprawdę nie możecie być tam sobą, ale są też takie programy, które rzeczywiście chcą wypchnąć te zespoły na większą skalę. No są takie dla
To jednak zadasz to pytanie, ale skoro mamy już narkotyki za darmo, mamy dziewczyny za darmo, groupies, mamy dolary, te przysłowiowe, to teraz musisz zadać to pytanie, o co chodzi z tymi <laughs> groupies.
No. Co wszystko? No, wszystko mam za darmo. Wszystko mam za darmo.
Pomyślałam, że znacie te swoje grupy i chciałam spytać, czy nadawałoby się do naszych sesji w CKM po prostu.
Nie no. Nazwisk nie musimy podać.
Czy macie tam jakieś takie perełki?
Mi się wydaje, że tak.
Nie.
Nie?
<laughs> Nie.
To twoje nie, moje tak.
Okej, sorry szefie.
No i słuchajcie, na koniec takie branżowe pytanie. Kogo tak naprawdę chcielibyście rozebrać do sesji w CKM? Gdybyście mieli kogoś powiedzieć, wskazać, to kogo byście rozebrali chętnie do CKM?
Nie chciałbym palnąć kogoś, kto już był, nie?
A tak na szybko?
No tak na szybko.
Ciebie.
O, dziękuję bardzo.
No, na przykład.
No to idziemy.
Na przykład. No to dobra.
No to już. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję.
Smoki, smoki, ja to wszędzie widzę smoki. Ogień i siarka, więcej smoły. Diabły, diabły, ja to wszędzie widzę diabły. Ogień i siarka, więcej smoły.